Cześć, czołem, witam Was bardzo serdecznie w poniedziałek. Muszę nagrać sprostowanie, bo mój ostatni post chyba nie do końca został dobrze zrozumiany. Post dotyczący tego, że ludzie chyba w końcu przestali ufać nauce, przestali wierzyć w tą sektę, można powiedzieć, jaką jest wiara w naukę. Ale najpierw przypominam, że już w tą sobotę zaczynamy warsztaty w Szczerym Polu, warsztaty z planowania, zarządzania sobą w czasie, budowania relacji oraz pracy z nawykami i nałogami, a w skrócie jest to tak naprawdę warsztat o tym, jak kreować swoją rzeczywistość, niezależnie od tych warunków zewnętrznych. W moim przypadku w ciągu ostatnich dziesięciu lat to był prawie śmiertelny wypadek z trzyprocentową szansą na e, przeżycie, e, pojawienie się e, syna, chłopca w moim życiu, który po roku okazał się nie mój, e, oraz no, wyrzucenie z pracy na skutek na przykład e, antykowidowej działalności, uświadamiającej działalności. Także e, nieważne są te czynniki zewnętrzne. E, ja wiem, że tutaj też wielu ludzi e, z tych środowisk duchowych mnie ogląda, e, więc e, ważna jest równowaga między duchem e, a materią, e, żeby nie odcinać korzeni, ale też nie latać za daleko w chmurkach. Afirmacja, medytacja, wizualizacja, modlitwa, to wszystko są wspaniałe narzędzia, które działają, ale nic tak nie działa jak działanie. No dobra, ale przejdźmy do tego, do tego posta. Dodałem post, że na oficjalnych rządowych portalach pokazuje się statystyka, że w tym roku zaszprycowało się tym wspaniałym eliksirem na, eliksirem na Dawida dziewiętnaście tylko czterysta dziesięć tysięcy ludzi. Pokazałem też tutaj, jak to się rozkłada w grupach wiekowych, no i napisałem, że no, szprycują się głównie starsi, oszukani ludzie. No i w moich komentarzach pojawiła się cała masa e, takich jakby no usprawiedliwień, że ja jestem z tego przedziału sześćdziesiąt plus, a się nie szprycuję. Kochani, oczywiście, że jeżeli jesteście tutaj widzami tych, tych moich kanałów, to na pewno już się nie szprycujecie, nawet jeżeli popełniliście gdzieś tam kiedyś ten błąd w przeszłości. I tu wcale to nie jest dużo. czterysta dziesięć tysięcy to jest w porównaniu do pierwszej dawki dwadzieścia trzy miliony, to to jest dziewięćdziesiąt pięć, nawet więcej niż dziewięćdziesiąt pięć procent, dziewięćdziesiąt osiem procent około mniej ludzi przyjmuje teraz tego, tą szprycę w porównaniu do tego, co było z pierwszą dawką, więc to jest pozytywny symptom i nieważne, rzeczywiście jest tak, że siedemdziesiąt procent tych ludzi, którzy się jeszcze szprycują, to są ludzie starsi. No niestety, to jest po prostu e, sposób na, e, na cóż, na ratowanie też zusu. Na pewno ZUS się bardzo cieszy, e, że właśnie ten przedział wiekowy sześćdziesiąt plus się szprycuje, no bo szybciej święto zmarłych stanie się ich, e, ich świętem osobistym, tylko że już będą to świętować zza tej drugiej strony kurtyny. Pojawia się pytanie, skoro mamy tak dużo szurów, to jak teraz odizolować tych trzydzieści pięć trzydzieści sześć milionów szurów od tych czterystu dziesięciu tysięcy bezpiecznych, żeby spokojnie mogli być bezpieczni. No ale tutaj ja jeszcze chciałem taką e, uwagę, bo słusznie, słusznie starsi ludzie w komentarzach, e, znaczy starsi, wiadomo, że to jest tylko liczba, no znam dziarskich sześćdziesięciolatków i całkowicie zdezelowanych trzydziestolatków, e, ale, ale właśnie ci starsi ludzie mówią, że to głównie młodzi ich nakłaniają. No i tu jest dobre pytanie, skoro statystyka e, szprycowania wygląda w ten sposób, to czy nie warto w takim razie pytać tych wszystkich lewaków, e, platformersów i tak dalej, którzy tak bardzo e, byli za tymi szprycami, e, dlaczego tego nie robicie, mimo że to tak polecacie i nakłaniacie, bo ewidentnie statystyka pokazuje, że jednak ludzie się nie szprycują. Także być może e, po to, żeby zachować tą narrację, oni się wycofali już rakiem, nie chodzą się dźgać, ale e, po to, żeby utrzymać tą narrację e, na zewnątrz, no to cały czas mówią i nakłaniają, e, ale za tym nie idą działania, więc po owocach ich poznacie, moi drodzy. Jeżeli was ktoś nakłania na szprycę, to sami się go zapytajcie, czy przyjął tą szóstą, ósmą e, dawkę, która przecież na niego czeka. Onety mówiły, że kolejki, że trzeba się spieszyć, bo zabraknie dla wszystkich boosterków. A tutaj co? Statystyki tutaj oficjalne pokazują zupełnie co innego. Także to tyle tego tytułem sprostowania. Gratuluję Wam wszyscy tutaj starsi widzowie, którzy właśnie w komentarzach piszecie, że Wy nie przyjmujecie tych preparatów. <laughs> Tak jak mówię, ogólnie statystyka jest bardzo korzystna. Oznacza to, że sekta o nazwie Wiara w Naukę przynajmniej w tym aspekcie e, traci swoich e, wiernych. No i to wszystko. Zapraszam Was jeszcze raz na warsztaty. Ostatnie miejsca, ostatnie trzy albo cztery miejsca zostały. E, możecie się zapisać na stronie ideowo kropka com. Ja tutaj linki e, podrzucam e, w opisie do tego nagrania. Wszystkiego dobrego, udanego poniedziałku. Do zobaczenia. Cześć!